Jego serce na każdy dzień z Księgi Życia. Tak więc w modlitwie znajdziesz pokój, światło i radość. Będzie ona źródłem Twej miłości i mocą Twojego życia. By oświecić swój rozum, módl się. By rozeznać swą drogę, módl się. By zjednoczyć się w sobie, módl się. By rozjaśnić swą twarz i rozradować swe serce, módl się. By zjednoczyć się z Chrystusem, módl się. Już nie Ty żyjesz, lecz żyje w Tobie Chrystus. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.